Hej, cześć, siemano, ja jestem 223kruk. Dzisiaj zagramy sobie w Bloons TD Battles. To jest gra typu Tower Defense, bardzo fajna gierka, taka... No, trudno mi ją opisać, no ja już tu jestem zalogowany na Steamie. Ogólnie gra jest darmowa na Steamie, ale też można ją pobrać z oryginalnej strony Ninja, coś tam, coś tam. Linka nie dam, bo nie znam, <laughs> sorry. Ale na Steamie ktoś se może pobrać. No to co, może zagramy już. Kliknijmy Quick Play. I może wejdźmy w Battle Arena. Okej. Aha. Tutaj są różne, widzę, typy. To możemy sobie najpierw wejdźmy w to. Okej, zalogowany jestem. What? Dobra. To mapa się losuje. Ja sobie wybiorę tak. Wybiorę tego, wybiorę tego i może tego. Bonusik stop. R i jakiś. Okej. Dobra, jestem gotowy. Możemy lecieć. Okej. Tak, najpierw sobie ustawiamy małpkę. Poślę mu trochę balonów. Tak. Więc to jest taki turniej. Teraz gramy turniej taki. I ten turniej polega na tym, że po prostu musimy zbić jak najwięcej balonów i przetrwać. I przy okazji posyłać mu balony. No taka, wiecie, zależność. Teraz sobie upgrade'nę jeszcze szybko. Gdzieś tu strzelają. Ok, zwiększyłem im teren. Poślę im teraz baloniki. Ok, oni zbijają te baloniki. To jest bardzo emocjonalne, kurde, bo naprawdę emocjonalne. No ja nie mogę, no. Takie emocje, kurde, zbierają te balony. <laughs> To jest bardzo fajne, fajna gra, przyjemna, bo no, bardzo fajna jest, no kurde, nie mogę, no. Naprawdę super. Emocje wywołuje we mnie normalnie, naprawdę. Dobra, to ja mu teraz trochę Ślę balonów. Okej, tego może. Dobra. Come on, kruk. Nie przegrasz tego. Dobre moje małpki są. Nieźle sobie radzą. Poślę mu trochę balonów. Tak. Aha, bardzo dobrze, patrzcie, już sobie nie radzą, nie radzą sobie. Sobie nie radzą. Się uzbroję w ilość małpek. Będziemy małpkami bili. Dobra, poślę im parę baloników. Dobra, może na razie się wstrzymamy na chwilkę. Tymi ilościami tutaj, kurczę, bo tutaj już tych małpek daliśmy na maksa. Dlatego może puścimy mu teraz, skupmy się trochę przez chwilę na ataku, niżeli na defensywie, czy tam ofensywie, nie wiem. No i może zaatakujmy w końcu. No ale ja bardziej wolę, kurczę, bronić się niż atakować, bo o Boże, kogo on ma? On ma tego takiego płatnego, ja nie wierzę, kurde. Tylko musiał dać jakiegoś, musiał zapłacić dużo sporo. Nie. Dobra. Teraz trochę kupimy balonów, mu poślemy. Dobra, weźmiemy tego metalowego balona może. Może małpki jedziemy go. Najlepiej to atakować tymi zwykłymi małpkami, ponieważ zwykłe małpki są najszybsze. Tutaj jest taki elitarny balonik, którego nie widać, jak się go strzela. Damy mu teraz biały balonik. Czekamy, dajmy tutaj małpki może. Okej. Dobra, poślę mu balony. Sobie z nim nie radzi. O tak, tak. What? Jak on to wytrzymuje? No, zaraz go, kurde, pojedziemy. O, patrzcie, baloniki już prawie przeszkadzają mi. Ale zaraz tutaj małpkę damy i będzie ok. Lec ok. Tutaj są takie baloniki elitarne, militarne, kurde, których nie widać. One bardzo przeszkadzają w trybie, już chyba mówiłem, nie wiem. Poślijmy mu pełno baloników. 8 baloników, okej. Bardzo dobrze, lecicie baloniki. Aha, ale kurde, kokszą te baloniki. Niezłe są, kurde, mówię wam. Najlepiej to używać białych. O, komo, nie. Fajnie.
O nie, cztery przechodzą tutaj. Dobrze, tak. O, zaraz wygram, nie no. Nie wierzę, zaraz wygram z nim. Ma już 5 żyć, a ja w ogóle prawie nie straciłem. Dawajcie, posyłamy mu pełno baloników. Tak, zaraz wygramy. O, on ma 7 życia, kurde, a ja mam 38. Kiedy mi te balony przyszły? Dobra. Dajmy trochę balonów. A, emocje, kurde. Dawajcie małpki, nie małpek. A co to za telefon mi tutaj brzęczy? Mam małpki, jedziemy. Dobra. What? Co mi posyła, kurde, za metalowe balony, kurde, jakieś metalowe balony mi tu posyła. Zaraz mu, kurde, dam tutaj. O nie! Nie! Nie wierzę! Nie! Nie! Nie, nie będę walczył z nim. Nie wierzę, kurde. Jak w ostatnim momencie mnie zniszczył, kurde. Nie, nie mogę. Dzisiaj zakończę ten odcinek. Jutro wam wrzucę jeszcze może kosmiczną przygodę, czyli zagrajmy ze Star Mod Matrix ZK. Cześć.